Igrzyska olimpijskie w 1956 roku w Melbourne były średnio udane dla Polski. Stanowiły dopiero przedsmak polskiej złotej ery, która miała rozpocząć się za 4 lata w Rzymie. Wśród 9 przywiezionych z Australii medali, tylko jeden był tym najcenniejszym złotym, a zdobyła go wielka Elżbieta Krzesińska. Młodziutka, 22-letnia lekkoatletka była ogromną sensacją tych igrzysk. 6 metrów 35 centymetrów. Ten skok w dal oznaczał nowy rekord olimpijski, wyrównanie rekordu świata i złoty medal. W Polsce zapanowała euforia, a zawodniczka kojarzona z długim, charakterystycznym warkoczem stała się odtąd w powszechnej opinii Złotą Elą. 4 lata później w Rzymie do kolekcji dołożyła też olimpijskie srebro, skacząc z nieprzyjemną kontuzją. Na krajowej arenie medale zdobywała, poza skokiem w dal, także w skoku wzwyż, biegu przez płotki czy pięcioboju. Krzesińska znana była ze swojej apolityczności. Sprzeciwiała się wykorzystywaniem jej sukcesów do celów propagandowych przez władze komunistyczne, przez co nieraz spotkała się z nieprzyjemnościami. Jak choćby wtedy, gdy będącej w ciąży zawodniczce, po cofnięciu stypendium, zaczęło brakować na jedzenie.